Witam Was w kolejnym odcinku. Dziś zabieram Was do budynku, który jest już w całości opuszczony. Na dzień dzisiejszy są plany zburzenia tego budynku i zrobienia tutaj parku zieleni. Jeżeli chodzi o zagospodarowanie terenu, z jednej strony jestem za tym, aby tych parków zieleni powstawało jak najwięcej. Z drugiej strony z budynkiem, który widać za mną, wiąże się naprawdę fajna historia, jeżeli chodzi o warsztat, który tu kiedyś istniał za dawnych czasów. Był tu warsztat kiedyś mechaniczny, później warsztat lakierniczy, były komory lakiernicze, biura i bardzo dużo innych rzeczy. Swego czasu były tutaj przechowywane zabytkowe samochody, które naprawdę były swoje warte. Na dzień dzisiejszy budynek, jak widzicie, popada w ruinę, szyby są powybijane, a w środku grasują szczury, myszy i inne zwierzęta. Jeżeli uda się, wejdziemy do środka i zobaczymy, co tam się teraz znajduje. Budynek ten służył swego czasu jako warsztat mechaniczny, warsztat lakierniczy firmy, która miała też swoje siedziby w innych miastach. Tutaj z boku był wjazd na warsztat z kanałem, a z przodu była lakiernia, można też było serwisować samochody dostawcze. Może uda się wejść na plac, widzę, furtka jest otwarta. Tu jest jakiś pełnochron. O, i tu jak widzicie stoi jeszcze jakiś stary samochód, który jest częściowo rozebrany, bez silnika. Tutaj jest wejście do przodu, do budynku. Drzwi, jak widać, są powyrywane, całe opuszczone, wyważone, ale chyba do środka tędy nie wejdziemy, bo jest zastawione. I tak jak Wam prędzej wspomniałem, tutaj właśnie w tym miejscu za mną jest duża brama, tam gdzie ten samochód stoi. Tam można było wjechać samochodem dostawczym. Tu było wejście do biura od przodu, były też wejście od tyłu, jak i podziemne garaże, co Wam za chwilę postaram się pokazać. Jak widać, tutaj jest drzwi zamknięte taką śrubą. Jeżeli chodzi o bramę, brama, jak widzicie, jest otwarta na szeroko. Tutaj już do środka można zajrzeć. Na placu znajdziecie stare opony ciężarówek, które jak widzicie są łyse i porzucone. Utylizacja takich opon swoje kosztuje. Szyby są powybijane tutaj w warsztacie. Tutaj znajduje się stara ławeczka, taka jak pamiętam za czasów mojej babci, gdzie można było spokojnie sobie usiąść i, jak ja to mówię, zapalić papieroska. Tak to kiedyś wyglądało. No teraz jak widzicie, szyby tutaj są pozatykane, żeby tam jakieś koty nie wchodziły, ale tam już u góry wszystko jest powybijane. Tu jest zamurowane wejście do środka. Tutaj jak widzicie też styropianem zasłonięte, ale już zwierzęta znalazły sobie wejście i to wejście tutaj jest otwarte. Od tyłu były też, jak widzicie, kupę śmieci, jakieś stare opony, stare części. Tu znajduje się jakieś wejście do piwnic.
Tu jak widać kłódki są poprzecinane, więc jakiś złomiarze już się tutaj kiedyś dostali. Do środka wchodzić nie będę, bo mimo przecinej kłódki cała ta brama jest zardzewiała, więc szarpać się nie mam zamiaru. Tu jak widzicie jakieś stare wersalki wyciągnięte właśnie z tego, wrzucone na kupę. Wszystko już plącze zarosło. Teraz póki jest okres taki wiosenny, jeszcze nie ma zielono, to jest to widoczne. Przypuszczam, że jak to wszystko w lato zazielenieje, to wszystko zarośnie całkowicie właśnie tą zielenią. Tu jak widzicie była brama przejazdowa w tym miejscu. Od przodu się wjeżdżało, tu można było wyjechać, więc jakieś tam większe zestawy ciężarówki tu mogły wjechać. Później to było przerobione. Jak widzicie, od środka jest zamurowane, więc ten cel przeznaczenia tego budynku był różny. Kiedyś brama przejazdowa, później zamurowane i jakiś w środku zrobiony magazyn czy coś innego. Brama była otwarta, a tu we wnętrzu naprawdę dużo jakichś śmieci starych, które pozostawały po warsztacie. Mamy tutaj jakieś stare meble, siedlisko, można powiedzieć, szczurów z każdej strony. Przed chwilą widziałem, jak jeden szczur wielkości kota tutaj przelatywał, więc to jest dobre, że tego typu budynek dla mieszkańców będzie zutylizowany, ponieważ szczury tutaj dosłownie zagryzają koty, co jest, można powiedzieć, tragedią. Tutaj znajdował się kiedyś kanał, do którego, jak widzicie, tam jest krzesełko, można było wejść, serwisować auto, tam ktoś sobie, jakiś mechanik mógł usiąść. Tu mamy stary jakiś jeszcze piecyk. To jest jakiś stary piecyk, pasy jeszcze do jakiejś lawety czy do czegoś powrzucone do środka. Piecyk gazowy, resztki jakichś łóżek, śmieci, dosłownie śmieci, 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 jeszcze raz śmieci, stare wersalki powyrzucane. Tu jest jakaś naczepa, nie wiem jak to nazwać, góra właśnie z jakiegoś poloneza traka, bo tak to wygląda, więc takie dwie nakładki, które były właśnie na starego poloneza. Jak zwróćcie uwagę, tam u góry mamy stare części samochodowe, nie wiem czy to widać na nagraniu, ale jakieś stare właśnie zderzaki, resztki, które po tym warsztacie, które tutaj zostały. Tu jest magazyn kolejny śmieci. Przypuszczam, że jak warsztat funkcjonował, to tego tu nie było, tylko po prostu mieszkańcy sobie tutaj zrobili wysypisko śmieci, bo tu mamy jakieś stare materace, stare łóżka, stare szafki po jakichś umywalkach, więc obstawiam, że to wszystko tak to wyglądało. No tutaj jest wejście do dalszego pomieszczenia. Tutaj widzicie też stado śmieci pozostawianych. Mamy tutaj jakiś kask motocyklowy, jak widać. Są też stare takie meble, które najprawdopodobniej tu już kiedyś stały, za czasów, kiedy to było, funkcjonowało wszystko.
Tutaj są meble z ubraniami. No i tych drzwi nie szło otworzyć, bo jak widzicie, są meblami zasypane. Tutaj woda już swoje zrobiła. Tu jeszcze jakieś cukierniczki, jak widzicie, łyżeczki, które pozostawały z czasów. Misiek. Zobaczcie, jaki misiek. Masakra, krzesło komputerowe. Wersalki. No i tu mamy przejście do kolejnych pomieszczeń, które są dalej. No i tutaj też całe stado dokumentów, jakichś starych wersalek, znowu materace. To wygląda, jakby ktoś tu naprawdę zmagazynował jakieś stare śmieci, bo to jest niemożliwe, że tyle materacy tutaj się znalazło. Chyba że ktoś tu kiedyś spał, a tam u góry widzicie same pajęczyny. Wszystko pozarywane. Tak to na dzień dzisiejszy wygląda. Jeszcze taka stara oldschoolowa lampka z tyłu. Jest telewizor, popatrzcie, jeszcze kineskopowy, ale już kolorowy telewizor w tym miejscu. Tutaj też znajdują się jakieś tabletki, jakieś książki. Wytropie wampira. Popatrzcie jeszcze we wnętrzu, w szufladzie wszystkie jakieś pieczątki, niepieczątki, wszystko się znajduje. Później ktoś tu, tak mówię, sobie magazyn zrobił z wszystkim, ale są tu wszystkie, tak mówię, rzeczy, które jeszcze po warsztacie zostawały. A teraz przypuszczam jakiś fotelik drewniany, dziecięcy. A teraz przypuszczam, tak mówię, że mieszkańcy sobie tutaj po prostu zrobili magazynek rzeczy niepotrzebnych. Że tutaj w półce już mamy jeszcze wszystkie rzeczy, które się tu znajdowały. Jakieś szklanki, kubeczki stare, takie, tak jak widać z czasów, nie wiem, czy to widać na kamerze, bo jest ciemno, ale właśnie z czasów takich PRL-u, jak ja to mówię, jakieś stare keczupy. Tu jeszcze znajdują się stare kurtki właśnie z tamtych czasów. Wszystko powkładane, tam jest jakaś narzutka, stolik, przy którym ktoś kiedyś na dworze może siadał, jeszcze nawet do grilla rozpałki. Głównego pomieszczenia. Przejdziemy tam dalej, zobaczymy, co jest dalej. Tutaj widzicie narzędzia warsztatowe, jakieś kleszcze, farby, lakiery. I tutaj też narzędzia dalej, uszczelki jakieś stare do głowicy, nawet jakiś, jak to mówią, topek do dziecka. Dalej widzicie takie metalowe drzwi. Tutaj jest dostęp do kolejnych pomieszczeń. Tu jak widać, jakieś było wejście właśnie do góry. Tu są jakieś stare kable, stare krzesła. Same pajęczyny, jak widać, wiszą. Tutaj też krzesła, stare pasy, palety. Tam wejście do góry, wszystko zniszczone, jak popatrzcie. Pozarywane. Tutaj kolejne śmieci. Cała sterta, że tak powiem, śmieci, które się znajdują. Stare części.
Tam jakaś łódka, korona. Taki nowoczesny, rozebrany samochód, więc to całkowicie opuszczone nie jest. W zasadzie takiej, że już tu nikt nic nie robi, bo ten samochód jest w miarę świeży, jeżeli chodzi o widać, już stoi tutaj kupę czasu, ale nie jest to samochód z czasów PRL-u, jak tam widzieliśmy te właśnie prędzej naczepy z jakiegoś plantatraka. A tu też magazyn wszystkiego. Części, ale wszystko rozwalone. Wszystko porozrzucane, byle jak. Łódka, o której mówiłem. O, tam u góry. Wchodzić nie będę, bo tam jak widzicie już jest tylko i wyłącznie syf. Wszystko jest zniszczone. Tam jedyne co mogę dostać to szczurem w łeb. Tam były jakieś szatnie. Widzicie, półeczki są takie, gdzie wszyscy zostawiali jakieś swoje kurtki, rzeczy. Stare butelki. Patrzcie, ile czasu tu kogoś nie było, jak to wszystko zarosło. Rzekniemy. Mam nadzieję, że się to pode mną nie zapozarywa. Te deski są też już tak spróchniałe, że tragedia. Sobie widać to pod nogą i to jak widzicie, wszystko jest. Tutaj były półki do przebierania właśnie, jakaś szatnia. Tu pewnie jakieś łazienki były. A tu jakaś blacha stuka od wiatru. Tu zobaczcie z Volkswagena Golfa. Dwójki, jeszcze jakieś części. No a tutaj mówię też teraz magazynek zrobiony. I taki sam śmietnik jak tam. Zgadza się, tutaj jak popatrzycie, to były właśnie łazienki. Tu był boiler. Jakieś umywalki, tam pewnie była toaleta dalej. Tam jeszcze zapachy są. Jakieś wanilie, kubeczki. Ja kieruję się na dół. Widzicie, jest to dzisiaj w opłakanym stanie. Tu jeszcze jakieś tarcze z chyba fleksy do szlifowania. No jak widzicie, magazynek wszystkiego i niczego. Tu jeszcze jakiś taki świeży misiek leży.
To jak Wam prędzej jakieś deski ktoś porzucał z kanału. To jak Wam prędzej pokazałem jeszcze piecyk gazowy. W miejscach zawsze jak widzę takie lalki, to mam takie wrażenie, jak w horrorach, że tu zaraz ożyje, że ta lalka zacznie ruszać. Tak to zawsze właśnie w filmach wygląda. Tam jeszcze jak widzicie jakaś sprężyna od dołu. Te ubrania, które tu są, mamy taką czapkę stylową, takie buty na koturnach z tamtych lat. Półki poza tymi dwoma właśnie łyżeczkami, które tu leżą, są puste. No i te, które Wam prędzej pokazywałem już, one były pełne, ale też starych śmieci. No i te skórzane dwie torebki, też z czasów PRL-u, patrzcie, jak one wyglądają. To też jakaś półka przewrócona. W miejscu mamy kolejnego misia, który już Wam prędzej pokazywałem. Też taki moment, gdzie warsztat samochodowy, lakiery, części, a tu taki dla dziecka misiek leży na środku fotela. Jeżeli chodzi o ten warsztat, sam jestem ciekawy, co tu zrobią, czy będzie on sprzedany, wylicytowany, czy tak jak ogłaszają teraz w mediach, ten pustostan będzie zlikwidowany i zrobiony tu park zieleni, ale powiedzcie, czy nie szkoda takiego warsztatu i takiego budynku, że go nikt nie przejął i nie zagospodarował, nie użytkował dalej. A tu to wygląda, patrząc na stan tych budynków i rzeczy, które tutaj są, że to było wszystko opuszczone z dnia na dzień. Mam nadzieję, że Urbex Wam się podobał, zapraszam do subskrypcji kanału, bo dzięki temu ten kanał będzie się rozwijał, a ja będę szukał kolejnych ciekawych miejsc. Każdy komentarz pozytywny, każda łapka w górę, każda subskrypcja motywuje mnie do szukania i wchodzenia do kolejnych miejsc. Oczywiście też jeżeli chodzi o takie miejsca, nie zalecam wchodzenia osobom niedoświadczonym w urbexach, ponieważ można sobie łatwo zrobić krzywdę, choćby dlatego, że tak jak prędzej Wam wspominałem, biegają tutaj duże i możliwe, że niebezpieczne szczury, które przynoszą różnego rodzaju choroby. Można wpaść do każdej dziury, coś może spaść na głowę, jest bardzo duże ryzyko. W związku z czym, jeżeli nie macie doświadczenia w urbexach, zalecam, żeby się nimi jednak nie zajmować. No i oczywiście zapraszam do oglądania kolejnych filmów.